Maniak, tak to jest Zarazek.
Ale co więc kolejny Dolak.
Witam, jestem Zarazek
Jestem Dolak.
a to jest malutki specjal z okazji
T V P.
stu widzów na moim kanale. Dziękuję wam bardzo, widzowie. Dlatego ja i Dolak postanowiliśmy nagrać malutki specjal. Mianowicie yy, Zarazek dwa tysiące kontra yy, Dolak. Jak widzicie, ja mam skina Soniacza, może wam go pokażę. Tak, to jest Soniacz. Czemu? Ponieważ mamy malutki taki specjal, że yy, Dolak jest Knucklesem, a ja jestem Soniaczem. Dobra, chodźmy na P V P najpierw.
La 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 la.
Dobra. Jak widzicie, tak wygląda P V P, które zbudowaliśmy. <laughs> Tutaj nie mogło zabraknąć niszczy, yy, znaku niszczyciela serwera, a tutaj jest znak Tao Tao.
Ta o ta chyba ciebie.
<laughs> Ciebie pojebało. Dobra. Zaczynamy zaraz fight. Ja się ustawiam tutaj.
A ja tutaj.
Ej, czekaj. I by zaczął tak, tak chodzić na szybciej i tak do siebie. Dobra, trzy, cztery. A! No co mnie rozlejesz? Kurde, weź tam nie mogę. <laughs> A! Nie. Nie, nie ciukniesz, nie. Dzięki.
<laughs>
Dobra, chodźmy teraz na wieżyczki, troszeczkę do siebie postrzelajmy. Ja pierdzielę. Co za moc.
Co za siła, co za moc.
A no, wchodzisz w ścianę i cię nie widzę teraz.
<laughs>
No, kurde. Ja cię teraz nie widzę. Czekaj, daj mi chwilę, bo ja cię nie widzę. O, widzę cię.
Masz wpierdol.
<laughs> Chyba ty. Dobrze kiełbasa.
No kurde, ale lagi czasami są. Wybaczcie za te lagi.
This is your bar.
Zajebie ci matkę. <laughs> Jest, udało się.
Ile miałeś H P?
Nie wiem. Wszystkie. Dobra, pierwszy stage wygrany. Ja mam jed- jeden punkt. Powiem ci szczerze, że wszystko prawie wpadło do lawy. Masz tylko to. <laughs> Grasz ze stratami materialnymi. <laughs> Co za chuj już atakuje, nie?
<laughs>
<laughs> Jeden cios i chuj. <laughs> Nie no dobra. Sorry. Musisz sobie, zna- musisz sobie stworzyć jeszcze raz, ale dobra, pierwszy stage. Ja na razie wygrywam. Ła, ale straciłem zbroję nieźle. A ty w ogóle ją straciłeś.
Dobra, to jaką zbrojkę? Przynajmniej mieczyk przetrwał.
Wiesz co, nie, potem jak... jak...
A wiesz, że ja miałem Thorns, więc jak ty mnie biłeś, też straciłeś H P.
No wiem, bo czułem.
Dobra, to jaką zbroję mam wziąć? Złotą?
Mam.
Ale mieczyk zostaje i łuk.
O. Dobra. Ale wiesz co, teraz chcę dać troszeczkę gorszą. Yy, wiesz co? Nie wiem, ci to powiedzieć. Teraz będzie walka nauki, więc sobie, więc muszę dać zbroi sobie takiej dobrej. Daj sobie zwykłą diamentową. Ja łuk sobie zmienię na normalny i teraz będzie po prostu strzelanie i ten, kto wygra, przejmie y, tego gościa rzeczy. Potem będzie tak na odwrót. Ja czy nie, potem po prostu...
Czyli bez enchantowania, tak?
Tak. Znaczy ja mam wszystko zenchantowane, tylko... Kurde, oddaj łuk. O, dobra. Tylko ten łuk będę miał. A...
To ja sobie wezmę skrzynkę.
Po co?
Bo chcę.
Tylko że będziesz miał jedno utrudnienie, ja będę miał nadal tą zbroję. Czyli, że zszedłeś na gorszy poziom, nie? I teraz musisz mnie ustrzelić dobrze, żeby mnie zabić. Jak ja stracę, no to wtedy po prostu yy, przechodzę na twój poziom. Czyli też będę miał zwykłą diamentową. Yy, I wtedy będziemy mieli łuki i miecze normalne. Tylko że teraz jest akurat taki łucznikowy stage. Ale ty masz utrudnienie, bo ja mam nadal tą zbroję.
O kurde, o jabłuszek zapomniałem.
<laughs> A zapomniałem się zmienić na Game Mode zero. Dobra, już jest. Kurde, dobre to.
Kurde, nie to.
<laughs> Sorry. Nie mogę się powstrzymać. Masz enchantowane?
Nie.
No tak wygląda z daleka. Masz enchantowane! Ja to widzę! Pewno, że masz!
No. Ale mam stary łuk.
Jaki łuk?
Stary.
No. No to ja też walczę z tym starym. Chociaż nie, bo ty zginiasz od razu. A ja nie chcę, żebyś zginął tak szybko. Bo ty masz przecież starą zbroję, więc możesz zginąć od razu. Za szybko byś zginął. Więc jak mi się skończą strzały, no to ja będę już, już strzelał ze tego starego. Czyli będziesz mógł mieć nauczkę. Ale lag, ale lag, ale lag. Sorry, sorry, jeden F P S miałem. <laughs> Jaki ze mnie snajper. Sonic Sniper, nie? Gdzie mi tam schodzisz?
<laughs> I am uhaha. I am your uhaha. Ja mam przy sobie jedną strzałę.
Wiem, bo to masz nieskończoność. A ja nie mam, bo ja mam zwykły teraz, żebyś nie zginął od razu. Ale są lagi. O, już nie. Ty znowu cheatujesz, jesteś w ścianie.
<laughs> Dobrze, super.
Ale dostałeś i tak.
No lol. Jeszcze tak nie.
Ale lagi. <laughs> Spierdala. Gdzie mi uciekasz? Gdzie mnie?
I am your father.
Wybacz, to twój koniec.
I am your Lincoln.
No kurde, czemu mi się ciągle zmienia na to? To głupio.
Taką basę.
Ale lagi znowu. O, dobra. No weź, bo ty cheatujesz.
Au. Co?
A, dobra, i tak cię, i tak się łatwo trafiać. Dzięki. Aha, naprawdę cię łatwo trafiać. <laughs>
I am your stage. Czekaj, mam laga?
Aha, sorry. Ale mam lagi i mnie, i mnie celujesz. No czemu się ciągle na miecz zmienia? Czekaj. Pozwól mi. No, mówię. Dobra, już. Jebiemy się krafta.
<laughs> Z tej wieży się nie strzelał.
<laughs>
I am U H H.
Boże, ty ciągle zmieniasz bazy! Jesteś za słaby. <laughs> Nikt cię nie kocha. Na Kelsia. Nero Hornboy. Wybacz, to czasami takie lagi. Czekaj, mogę wyłączyć burzę?
Yeah.
Dzięki. No. Bro headshot. Czy z mojego miecza zenchantowanego? Nie no, dobra. Normalnie walczymy. Nauki. No weź się, tak nie... Cheater. No weź się stąd. I ty masz zenchantowany, bo widzę. Chcesz, żebym cię zaciukał moim łukiem? Normalnym? Zaraz zginiesz. Albo mieczem. Mało to ekscytujące. <laughs> Przecież masz strzał, jak to wygląda. No weź się na swoją wieżę, bo cię zabiję. Swoim mieczem.
Patrz, jestem dosłowną kolczatką. <laughs> Au.
Idź na wieżę. Spadaj.
La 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 la.
Kurde. Walczymy o honor w naszej kampanii.
Kampania o piwko roku. Piwo roku śmierdzi gazami psa. <laughs> Gazy psa.
Dobra, gościu. Teraz walczymy bez jabłuszek. Ja też już dostałem jabłuszka. Ludzie, ja, ja, ja z nim wygram dla, dla was. Dla stu widzów. Ja go pokonam.
Świetnie, a on padnie.
Kurde. Ja go pokonam.
It is on my pocket. Co się robi chyba tak.
Kuba piętnaście minut masz, słyszysz?
Nagrywamy.
Dobrze?
Mm.
<laughs> Jak leci. A ty pytasz, jak leci. Ta reklama mnie zaczyna przyciągać.
I am you power. Ile, ile masz głodu?
Wszystkie paski. Ja się nawet nie męczę, bo ty ciągle biegasz pomiędzy wieżami, dlatego pewno masz mniej. No, bo ty biegasz pomiędzy wieżami, ja nie biegam. Bo mi wystarczy jedna wieża. Bo ty się pewno bronisz, dlatego. Nie potrzebuję takiej obrony. No co za żal, jesteś w ścianie, cię nie widzę.
Tak, tak.
A tam znowu są lagi? O, odeszły.
Lollipop. Au.
Nie może, zaraz cię zabiję.
Masz mnie praktycznie na dziesięć hitów.
Co?
Masz mnie praktycznie na dziesięć hitów. Strzelamy w Tao Tao.
Mm. No co, czemu ja cię trafić nie mogę?
Tao Tao.
No kurde!
Tak.
Na creative się zmieniłeś, czy co?
Au. To nie moja wieża.
I, i co teraz powiecie? Jestem chyba snajperem jednak dokładnym, co? To możecie akurat przyznać mi.
Ja chcę łuk z alfy.
O tak, ty, wiesz co, w Alfie to już się nieźle, nieźle naparzali. Albo w jeden siedem. W jeden siedem prędzej, bo tam były mody, już mogli sobie na Too Many Items to zrobić wszystko. Nie będziesz chciał, no to byśmy mogli zrobić taki specjal. I to wtedy taka nawalanka dokładna. Nie ma, że boli. Od razu by dużo ludzi zginęło.
Będę żebrał pod twoją wieżą.
No, kurde.
<laughs>
Nie bądź cheaterem. Bo to jest cheaterstwo akurat.
Nie czytuję. Ja tylko tam. <laughs> Hmm. To nie moje.
I chuj, jak to przeżyłeś? Co?
Złote jabłuszko.
Nie można jeść jabłek, czy ty to nie słyszałeś?
Ale mi jeszcze z tamtej, z tamtego jeszcze przed tym zostało.
Aha. No to mi też chyba, bo ja mam jeszcze nadal bąbelki.
Bo ja mam jeszcze dobre dziewięć sekund.
Ha.
Au.
Chyba cię już powoli zaraz będę pokonywał, co?
Maciek, poczuj tam ona.
Ile masz życia?
Cztery, trzy, pół.
A zginiesz w tamponie.
A.
Ale lagi. O, już nie? Dobra. I teraz... Coraz większy finał. Ile ty masz jeszcze tego życia?
This is a one. A ty?
Wszystkie! A nie, sześć.
I'm not dead. Jeszcze tylko dwa.
A ile ty masz głodu?
Full.
Kurde, no też cię tak szybko nie pozbędę.
Nie pozbędziesz się potwory, zanim bestia cię dopadnie.
Jakie lagi są!
Au. Au, au, au.
LOL? Jakim cudem ja cię zabiłem?
Lol.
A to stary
Weź nie zabieraj. Ała.
Patrz, jestem kolczatą.
<laughs> To akurat się zgadza. A teraz cię wykończę.
Czek.
Teraz na mieczyki. Teraz cię wykończę. <laughs> Nie uciekniesz.
To ja sobie enchantuję zbroję.
<laughs> Ale tam był creeper, nie mogłem. Nie, nie, nie.
Creepers F cztery zony.
Jebnij go. <laughs> Dobrze. Dobra, nie ma co, kończymy. Za tobą, za tobą, za tobą, nie! Skąd ja, nie wiem, skąd ja mam ten sandstone. Dobra, co się tutaj popsuło? Okej. No, weź się. Dobra, kit, coś się tutaj popsuło. Ale najważniejsze, że to już jest koniec odcinka, ludziska. Specjalu tak dokładnie. Pierdolę. Więc tak to już jest koniec od odcinka. Dziękuję za oglądanie jego. No. Dziękuję za oglądanie i na razie. I jeszcze raz dziękuję wam za stu widzów. Do zobaczenia, ludziska.
Gdzie on jest? <laughs>
Hej.
Papa.
Bong.